W dniach od 21 do 22 marca w hotelu Novotel Centrum w Katowicach odbyła się 10. Konferencja Naukowo-Szkoleniowa Polskiego Towarzystwa Angiologicznego. To wyjątkowe wydarzenie zgromadziło wiodących ekspertów z całej Polski, w tym chirurgów naczyniowych, kardiologów, diabetologów oraz lekarzy innych specjalności zainteresowanych problematyką chorób naczyniowych.
Coraz więcej wydarzeń ze świata nauki, szeroko rozumianego świata nauki i to nie tylko zasługa tego, że Katowice mają tytuł Europejskiego Miasta Nauki, które obchodziły w 2024 roku, ale przede wszystkim dlatego, że tutaj Śląsk nauką stoi. Jak przez dziesięciolecia o rozwoju decydował węgiel i stal, tak dzisiaj myślę, że właśnie nauka jest tym przemysłem przyszłości, a w szczególności jeśli chodzi o generalnie wszystkie dziedziny medyczne, tak jak dzisiaj tutaj dyskusje na najwyższym poziomie merytorycznym, odkrywanie nowych rozwiązań w systemie krwionośnym człowieka, bo to jest myślą przewodnią tej 10. konferencji angiologów, to tak naprawdę to kolejne wydarzenie, które potwierdza, że Katowice to także doskonała destynacja dla organizacji tego typu wydarzeń. W sumie daje nam to przecież palmę pierwszeństwa w organizacji wielkich wydarzeń naukowych tutaj na Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, w Katowicach, w jej sercu.
Jest to 10. konferencja naukowo-szkoleniowa Polskiego Towarzystwa Angiologicznego. Bardzo cieszę się, że właśnie tutaj została zorganizowana, bo mamy się czym pochwalić, mamy wybitnych angiologów i że cała Polska i nie tylko, no właśnie przyjedzie do Katowic. Choroby naczyń wciąż stanowią istotne wyzwanie, ponieważ śmiertelność jest jedną z największych oprócz chorób serca. W trakcie konferencji odbywają się warsztaty, gdzie uczestnicy będą mogli nabyć wiedzę praktyczną. Także to są fantastyczne wydarzenia i bardzo ciekawe. Każdy może pooglądać najnowsze wyroby, czy to w postaci USG, leki, także tutaj zapoznać się z tą wiedzą, ale najważniejsze są wybitni eksperci, wykładowcy, którzy będą się dzielić podczas tej konferencji wybitną wiedzą. We wszystkich krajach Europy nie ma niestety specjalizacji angiologii. Ta specjalizacja jest tylko w 7 krajach Unii Europejskiej, niestety. No jedną z nich jest właśnie w Polsce. Bardzo cieszę się, że angiologia, bo tak jak już wcześniej wspomniałam, choroby naczyń stanowią główną przyczynę śmiertelności i są wyzwaniem w XXI wieku. Ze względu na fakt, że mamy w Polsce jedną z największych liczb amputacji i jest wiele do zrobienia razem ze wzrostem cukrzycy, która jest epidemią XXI wieku. Niestety ta liczba amputacji ciągle wzrasta, kończyn dolnych.
Mówi, a ja leczę dużo chorób objawowych albo głównie objawowych, to nie jest przyczyna do tego, żeby być dumnym, tylko jest to.